Zobaczcie, jaką przesyłkę dostałam. Jak widzicie, faza na cienkie moherowe sweterki u mnie cały czas trwa i zobaczcie, co dostałam w przesyłce od magic loop kropka p l. Nowy kolor Samanthy Gold. Zobaczcie, jaki cudowny kolor szarego dresu. Jeżeli szukacie takiej włóczki, a wiem, że szukacie, to jest kolor, słuchajcie, trzysta jedenaście, przecudowny, idealny, jasno-szary kolor. I oczywiście z tego powstanie sweter. Film będzie dostępny dla Was już w ten piątek. Będzie to, e, taka właśnie cienka moherowa mgiełka, bardzo taki basicowy, podstawowy wzór, jak często u mnie to właśnie bywa, który będziecie mogli modyfikować w nieskończoność, e, aby stworzyć swoją wersję swetra. Chcę Wam też pokazać włóczkę, której nie ma jeszcze w sklepie, do której premiery dopiero magic loop kropka p l się szykuje. Jest to włóczka premium, ale jest tak piękna, że nie mogę się powstrzymać, abyście tego nie zobaczyli. Włóczka jeszcze nie ma nazwy, natomiast jest w kolorze przepięknego, neutralnego beżu i ma, zobaczcie, długi włos. Włóczka wysokiej jakości z długim włosem to jest coś, czego szukałam i o czym marzyłam, więc na pewno powstanie z tego coś wspaniałego. Co myślicie? Dajcie znać w komentarzach.